Witam Was ponownie, tym razem w kursie tworzeniu styli w formie zaawansowanej. Więc teraz tak, mam tu ten styl, który zrobiłem poprzednio, czyli w kursie podstawowym. Tym razem zajmiemy się edycją efektów oraz konkretnych śladów i parametrów. Wciskałem przycisk Mixing Console i tutaj mamy poszczególne głośności ścieżek. Możemy sobie tym regulować. Pan pot to jest od tego, czy jak, da, jak dana ścieżka ma iść, czy na lewy kanał, czy na prawy. Sekcja filter odpowiada za jasność barwy, na przykład daj, dajmy na to perkusja. Jak widzimy, w tej chwili mi się to nagrało. No dobrze, niech jest jak jest. Wyłączę nagrywanie. Dobrze jest zawsze pamiętać, żeby wyłączyć nagrywanie, zanim się ustawi to wszystko, bo potem zaczną te wszystkie pokrętełka latać, które pozmieniamy. To jest transpozycja, tuning, octave, pitch bend range, aha, czyli że o dwa stopnie tylko pitch bend, czyli taka transpozycja, jak weźmiemy o dwanaście, no to o samą oktawę w dół nam zjedzie. Gdy zjedziemy pitchem do końca, efekt. O, tutaj jest już taka zakładka bardziej zaawansowana. D S P. Tutaj wybieramy głębię efektu D S P. Akurat mamy tutaj tempo delay. Możemy sobie wziąć type i wybrać D S P jeden i sobie na przykład wybrać chorus, flanger, phaser, distortion. No ja tu na przykład wybiorę delay albo z tych moich user Smallstone, taki phaser, który był tam w latach siedemdziesiątych, którego Jean-Michel Jarre używał dobrze, mniejsza o to. Do D S P jeden przypiszemy teraz ten efekt. Teraz wciskamy spokojnie sobie exit i już mamy tutaj ten phaser i przypiszemy go do pada i teraz się zmieni trochę. Teraz wyłączymy. Słychać różnicę. Teraz do chord dwa, żeby pokazać jeszcze większą różnicę.
Tutaj mamy reverb hall. Wybieramy na perkusję najczęściej, żeby dodać trochę efektu echa. Tutaj tak samo. Tutaj mamy equalizer. Częstotliwości low, czyli niskie. Equalizer high, czyli wysokie. Częstotliwości niskie bym ustawił tak na więcej, żeby troszkę wyciągnąć lepsze brzmienie perkusji przy instrumencie. W telefonie akurat tego tak nie słychać, ale gdybym dał liniowo, to by było słychać różnicę. Teraz na przykład jeszcze, żeby lepiej cykało, wyższe częstotliwości też damy na wyżej. Możemy oczywiście edytować poszczególne sekcje equalizera i częstotliwość to Q, to nawet sam nie wiem, co to jest. Jest dobrze, teraz przejdziemy do zakładki hmm, na przykład Edit. I tu mamy poszczególne uderzenia klawiszy. Możemy oczywiście sobie zawsze zmienić wszystkie snare czy kiki, czy tam, żeby poprawić brzmienie. Więc teraz tak. Na przykład można sobie zmienić poprzez wciśnięcie klawisza i to automatycznie się zmienia. Taki był. No jeżeli chce nam się bawić, no to oczywiście możemy wszystkie kiki zmienić, czy tam i, i snare po kolei, bez usuwania i bez usuwania całkowicie ścieżki, tylko po prostu poprawienie tego. Teraz zakładka parametr. Akurat do perkusji tego się nie da przypisać. Weźmiemy na przykład sekcję basową. Parametr. I tutaj mamy najwyższy akord, który wciśniemy, żeby bas schodził o oktawę niżej. Tutaj mamy y, limit, jak to by, jakby to powiedzieć, notę limit. Hmm. Hmm, jeżeli chodzi No nie wiem, kurde, jak to wytłumaczyć dobrze, ale najwy... chodzi o to, żeby po prostu ustawić tutaj jak najniżej, żeby nie... Jak mamy bas, najprościej wytłumaczę tak w praktyce. Jak mamy bas i zagramy niżej, to limit jest ustawiony na przykład do C zero, czyli dotąd. I zamiast tak, będzie grać tak. No. Dobrze, tutaj Retiger Lut, nie wiem, o co chodzi. Aha, jeżeli chodzi o dodawanie ścieżki basowej na innej ścieżce, ścieżce niż bas, na przykład na phrase, to od razu sobie ustawiamy na zakładce parametr na route trans, melody i bass on. I teraz możemy sobie grać bas, basówkę, ścieżkę na spokojnie, bo jakby był parametr ustawiony na tym jak na samym początku, to po prostu ścieżka basowa bardzo źle, źle chodziła w tej sekcji. W tej dobrze, bo to jest już początkowo ustawienie takie, jakie powinno być, a tu już jest zwykłe. Więc jeżeli chcemy tutaj dać jeszcze bas, to musimy ustawić tak jak, tak jak ja pokazałem. No cóż, to chyba będzie wszystko, jeżeli chodzi o kurs zaawansowany. Przynajmniej tyle, ile ja wiem, postarałem się, postarałem się Wam przekazać tak, jak potrafiłem. Dziękuję serdecznie za obejrzenie.